Witaj, oto quiz z wiedzy ogólnej. Każdy powinien zdać go na sto procent. Gotowy? Pochwal się wynikiem w komentarzach i nie zapomnij o like i subskrypcji. Kto jest autorem teorii monad? Największy ocean na Ziemi to? Jak nazywa się najdłuższa rzeka w Afryce? Który kraj wynalazł papier? Jak nazywa się proces, w którym rośliny przekształcają światło w energię chemiczną?